Jak ugotować ryż? Na początek ryż przesypujemy do sitka i dobrze płuczemy pod bieżącą zimną wodą, tak aby wypłukać wszystkie zanieczyszczenia. W garnku rozpuszczam około dwóch łyżek masła. Dodaję ryż i mieszam, tak aby każde ziarenko ryżu było otoczone masełkiem. I będę podgrzewać ryż do momentu, kiedy ziarenka staną się przezroczyste. Następnie ryż zalewam w proporcji jeden do dwóch. Miałam tutaj szklankę ryżu, czyli dolewam dwie szklanki wody. Solę, mieszam i doprowadzam do wrzenia. Gdy woda zaczyna wrzeć, przykrywam garnek, zmniejszam gaz i gotuję ryż do momentu, aż wchłonie on cały płyn. Potem gaz wyłączam, a garnek otulam ręcznikiem albo kocykiem i pozostawiam tak jeszcze na kwadrans. Zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l. No i oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał na YouTube. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę smacznego.